Okej, możecie się śmiać, e, zdecydowanie. Natomiast e, dziwna sytuacja dla mnie. E, byłam na bazarze, mm, robię jarzynową, więc tam kupowałam jarzynkę i w ogóle i tak dalej. E, po czym mówię, o kurczę, zapomniałam majonezu. Dobra, to się wracam gdzieś tam obok na inne stanowisko i serio, nie pamiętam, nie pamiętam, kiedy w ogóle byłaby taka sytuacja, w której to ja bym szła i kupowała tylko i wyłącznie majonez. Bo zazwyczaj, wiesz, jakby idziesz na duże zakupy, no i po prostu wszystko wrzucasz tam do wózka i tak dalej. Są produkty, na które zwracasz uwagę, na cenę i tak dalej, porównujesz, wybierasz odpowiednią dla siebie cenę. A są produkty, takie jak ten majonez na przykład dla mnie, ja po prostu go zawsze brałam. To jest taki swójski, wiesz, produkt, że ja po prostu zawsze go brałam, nie patrzyłam nigdy na cenę. Uwaga, ten majonez kosztuje jedenaście dziewięćdziesiąt, spadłam z krzesła. I z krzesła? Tak, jak mi babka powiedziała, że on kosztuje jedenaście dziewięćdziesiąt, to ja mam takie, co? Pani? Jak to? Ona mówi, no mega drogo. Ja mówię, kurde, Jezu, mega drogo. Ale z drugiej strony ten majonez stoi u mnie w domu dosyć długo. I tak sobie mówię, dobra, dobra, zareagowałaś, że niby dużo. No bo kurczę, sobie myślę, kurczę, no co, dwanaście ziko? A później tak sobie myślę, myślę, kurczę, ile ten majonez stoi u mnie w lodówce? No stoi, no stoi długo. No jest to faktycznie jakby okej cena do produktu, bo, bo on serio u mnie stoi długo. No ja nie wiem, może raz na nie, dwa miesiące potrzebuję kupić majonez, więc okej, dwanaście złotych rozłożyć na dwa miesiące, spoko. Ale mimo wszystko, e, tak, jestem w szoku. Ta, zaraz będą pisać, że <laughs> influencerka nie wiedziała, jaki jest cena majonezu. No nie, nie, nie wiedziałam. Teraz już wiem. I kupiłam bazie. A bazie kupiłam w mega fajnej cenie, bo kupiłam te właśnie, które wam pokazałam i takie duże, takie duże, takie wielkie, w ogóle jakieś takie niebieskie. E, I te wszystkie bazie kupiłam za dwadzieścia pięć złotych i ja uważam, że jest to tanio, ponieważ babeczka mi powiedziała, że <laughs> pani stała klientka, to pani spuszczę, więc e, wydaje mi się, że tanio, bo ich jest dużo. Tak, więc siedemnastego kwietnia w czwartek, godzina mm, za dziesięć, piąta, Żaklina i jej rozkminy o majonezie. Anyways, e, jadę po malutką moją i zabieram ją na plac zabaw i nie wiem w ogóle, o co chodzi. Ja tego w ogóle nie planowałam, ale zaczęłam do was teraz mówić więcej i to mi się podoba. Jeżeli mnie słuchacie, kocham. Jeżeli do was to nie doszło, bardzo mi przykro, natomiast yy, Jezu, ja nie mogę, cały czas się na siebie patrzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu jest po prostu nawet nie wiem ile. Ja nie wiem, jak wy macie, ale u mnie jest ciężko. A, i jeszcze w ogóle rozmawiałam o tym dzisiaj właśnie z Dominikiem, że mm, ja generalnie tak mam, że są pewne dni, w których uaktywnia mi się moje A D H D na sto pięćdziesiąt procent. Są pewne dni, tylko te włosy, są pewne dni, gdzie po prostu mm, jest normalnie, a przychodzi jakiś jeden dzień i nagle mój A D H D jest na sto pięćdziesiąt procent, mam takie to jest jeden z tych dni. Dobra, ja idę pomału.